Witam na moim kanale. Dziś wróżba codzienna, taka skrócona wróżba codzienna, zwykła. Trzeba wrócić do normalności. Nowy rok już za nami jakiś czas temu. Więc lewą ręką na trzy kubki i zobaczymy, co ciekawego przyniesie nam najbliższy czas. Okej, i jeszcze o, z rozpędu zrobiłem troszeczkę większy układ. Giermek monet, czyli finansowo to może być jakiś taki najbliższy, troszeczkę cięższy czas, ale za to dużo rozsądku, bo tutaj jest as mieczy, czyli ten aniołek, który będzie kierował naszym życiem, sprawia, że dużo rozsądku będziemy mieli, dużo inteligencji, będziemy mogli w najbliższym czasie się zająć takimi rzeczami, które wymagają od nas jakiegoś takiego myślenia. Eee, dlaczego? No, druga karta też odwrócony as monet, czyli jakieś finansowo to tak troszeczkę będzie gorzej, musimy to podreperować. Być może nawet będziemy musieli o te finanse stoczyć jakąś walkę, bo to jest piątka buław, czyli jakaś walka, jakieś, jakieś działanie. Eee, śmierć, nie wszyscy lubią tą kartę, bo ona często oznacza jakiś koniec czegoś, jakiś moment, kiedy coś się kończy. Tutaj przez tą walkę być może uda nam się jakąś sprawę doprowadzić do końca. Eee, cóż, dziewiątka kielichów sugeruje, że tacy jesteśmy, nie chce nam się zmieniać. Wszystko jest takie ustabilizowane i to nam tak pasuje. I, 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 i nawet ta walka jakoś nie, nie dużo będzie w stanie zmienić, że, że wolimy, jak wszystko jest uporządkowane i tak niestety nie zostanie, bo tutaj jest jakiś mag, który namiesza nam w życiu, czyli jakaś taka osoba, która sprawi, że to wszystko będzie troszeczkę takie bardziej zaczarowane. Jeżeli chodzi o najbliższy czas, no to musimy uważać. Może się zdarzyć właśnie ta taka walka, jak była w piątce. Tutaj będziemy się starali uniknąć tej walki, ale jednak jej nie unikniemy. Więc zbrójmy się, uważajmy, ale damy radę, ponieważ tutaj oznacza, że ta walka będzie w najbliższym czasie przez nas wygrana. Dziękuję bardzo.